Witam wszystkich. Dzisiaj zaprezentuję Wam urządzenie, jakie sobie kupiłem. To jest elektrostymulator mięśni Sanitas. Zakupiony w Lidlu, sto dziewiętnaście złotych bodajże kosztował. Trening mięśni, E M S, uśmierzanie bólu, T E N S i masaż. Nie jest zalecany przy, znaczy zakazany jest przy rozruszniku serca, no i innych tam jakichś zaburzeniach pracy serca. Niestety u mnie troszeczkę to występuje, kołatanie, no ale to nie wolno w ogóle używać w okolicach serca tego. Yy, ma to niby tam rozbijać te, te, te mięśnie. Mam trochę, jak widać, brzuszek. Teraz pokażę, jak to się tutaj przykleja. Już nie robię unboxingu, bo postanowiłem to obejrzeć sobie dokładnie, jak to wygląda. Mamy takie urządzonko i tutaj już e, tego, to urządzenie już podłączyłem. Tutaj, jak widać, jest zasilane trzema małymi paluszkami A A A. I tutaj mamy to nasze urządzenie, wyświetlacz. Tutaj ustawiamy ten natężenie prądu tym, tutaj ustawiamy menu, to wszystkie te wszystkie funkcje podstawowe. Ustawiamy programy. Do tego mamy dołączoną instrukcję obsługi. I tutaj możemy się dowiedzieć, to jest w kilku językach, możemy się dowiedzieć, jaka jest, zobaczymy, są o tych różnych programach, jak należy ustawić, jak się tym obchodzić, intensywność impulsu. No i tutaj mamy i tutaj mamy takie właśnie o różne porady. I tu mamy to właśnie te podstawowe, te wszystkie programy opisane, czy podstawowe, wszystkie programy opisane. To są ta T E N S, czyli tutaj jest uśmierzenie bólu, E M S, tutaj te, te, czyli te, te yy, trening mięśni, no i tutaj funkcje yy, masażu. Tych programów jest dość dużo. Od razu tutaj jest pokazane miejsca, gdzie należy te elektrody przymocować do ciała. Także tutaj zaraz sobie coś tutaj wybiorę stąd. Muszę to zablokować jakoś, bo to się za-, zam-, lubi zamykać ta instrukcja. A więc sobie przykleimy gdzieś te elektrody. Tutaj może tym razem gdzieś tutaj na rękę.
Nie wiem, czy to będzie widać bardzo. Mam trochę kłopot. Robię trochę, trochę to. Dobra, przykleimy sobie te elektrody. Należy przechowywać na tej folijce, która była tutaj dołączona do zestawu. One takie są kleiste, strasznie nieprzyjemne w dotyku. Przykleimy sobie gdzieś tutaj, w rękach. Gdzie widać. Nie należy ich zbyt blisko siebie, to minimum pięć centymetrów, maksimum piętnaście centymetrów gdzieś jedna od drugiej. Bliżej może też przykleimy to. To są owłosiona ręka, więc troszkę są problemy. Teraz je przypniemy. Momencik. To było widać, mam nadzieję, że będzie widać. Sprawdzimy się, nagrywa się, nagrywa w porządku. W porządku, to wszystko nagrywa. Podpinamy sobie. Elektrody są tutaj dwa. Są tutaj dwa kabelki na dwie pary elektrod. I sobie podpinamy to. Bałagan z tymi kabelkami zrobił. Takie moje, można powiedzieć, <laughs> generator elektro, generator elektrowstrząsów. Dobra, tutaj na brzuchu może nie będę pokazywał tego. Będzie widać w ogóle, czy się nagrywa, czy nie nagrywa. No. O, to wszystko splątało mi. O, te kabelki się plątają. I teraz tak, sobie uruchamiamy to. Włączamy sobie tym power. Uruchomił się nam program, to jest TENS akurat. Tutaj możemy sobie chodzić, po, zmieniać w tym przypadku menu na E M S i, i na masaż. TENS to jest właśnie ból, E M S to są mięśnie i, i tutaj masaż. Nam od razu pokazuje przy programach, gdzie należy te elektrody poumieszczać. Dobrze sobie na ten E M S. Tutaj poszukam sobie tego programu właściwego. Menu. O, i tutaj ustawimy menu i teraz potem program. No gdzie, gdzie to było? Program? A nie, program. To miało być. I co? Menu, program. A, to sobie programy ustawiamy.
Jakiś odpowiadający program. O, to było zbliżone. O, to jest ten program tutaj numer osiem. A zobaczymy program numer osiem, który to jest E M S w podręczniku. Numer osiem to jest napinanie dolnych mięśni ramion. A więc mamy program numer osiem, zatwierdzamy. Tak, zatwierdzimy tutaj sobie Enter. Zatwierdzamy Enter. I teraz sobie tutaj tymi klawiszami ustawiamy plus minus. Plus minus, a nie wiem, czy było to widać. Plus minus ustawiamy sobie natężenie tych impulsów. Zarówno z jednej, na jednym kablu, jak i na drugim. Najlepiej go to, o, już czujemy tutaj po prawej stronie Bia-, białe, już czujemy ten prąd. Teraz w lewej ręce czuję, ale troszeczkę możemy to zmniejszyć. O, do dwunastu już, już czuć wyraźniej. Trzeba tak, żeby nie, nie, nie było tutaj dyskomfortu. W tym przypadku już mamy, może tego nie widać, może będzie jeszcze. O, za mocno. Nie może być czuć bólu. Tak, dwanaście to jest wystarczające ustawienie. No i ten program trwa trzydzieści minut. Co sześćdziesiąt sekund. Chyba tutaj zaraz pokażę, bo tu jest podane. Program numer osiem, tutaj, jak mówiłem, napinanie dolnych mięśni ramion. E, sześćdziesiąt sekund, trzydzieści i trzydzieści. O, teraz są takie pulsacyjne ruchy, takie, takie puk, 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 nawet widać to. Wcześniej było takie bardziej miarodajne. Drżą ręce. Jak to będzie minuta, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund i znowu. Tak w takich cyklach się to powtarza. No i kolejny. Znowu inny rodzaj stymulacji się przełączył. I tak mięśnie pracują. To można i zwalczać bóle pleców. Mam w dolnej części pleców, jak się rano zawsze obudzę. Mam jakieś na, napie-, stany napięcia mięśniowego, ale mam też nerwicę właśnie. Jak się zastanawiałem właśnie przy, przy nerwicy to pomoże coś, e, stymulacja nerwów, mięśni. No i mamy tutaj, tak zademonstruję, może tak jakby wyłą-, teraz wyłączyłem.
Wyłączamy to. Nie będę pokazywał zbyt długo. Odpinamy elektrody. No to jest podobne jak się E K G robi. Czy defibrylator bym używał na przykład. No takie coś zbliżone do, może do, powiedzieć do defibrylatora, bo też yy, wysyła impulsy elektryczne. Tylko przy sercu nie wolno tego używać, w przeciwieństwie do de- defibrylatora. I naklejamy z powrotem sobie te elektrody po użyciu. One muszą być przyklejone do tej folii. Muszą być przechowywane, nie można ich gdzieś tam, żeby to ten, ten warstewka tego kleju tutaj nie wyschła. To muszą być na tej folii naklejone. No i tak to wygląda. Są takie, no to zaraz się to ro, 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 o, zleci, ale powinno być to tak większa ta folia. No tu kawałki się wzięło, ale no to mówię, czter-, czterech elektrod używam, tak to wygląda urządzenie. To jeszcze jest taki klips do noszenia na pasku. Tu akurat gdzieś go schowałem. Także yy, dziękuję yy, za uwagę. Zaprezentowałem taki przyrząd do elektrostymulacji. Do usłyszenia.